Cześć, kolejny dzień. Jak widać, od rana już kilka płyteczek położyłem. Fajnie to wygląda nawet. Nawet muszę przyznać, że w miarę ładne te płytki. Zaczynam od całej płytki, od podłogi i będzie, będzie kończone na docince, ponieważ będzie sufit podwieszany i wielkość tej docinki będzie zależała od płytek w prysznicu, ponieważ płytki, płytki do prysznica to drewno, gres. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać do samej góry. Skończę tą ścianę i zaczynam prawdopodobnie tą już drzwiami lub zajmę się geberitem. Na razie. Szybkie info na koniec dnia. Łazieneczka wygląda tak. Tutaj ściankę mamy gotową. Tutaj również nadwraże gotowe. Dojechane do geberitu. I na tej wysokości już będziemy robić lustro. Tutaj kabelkiem lecimy na oświetlenie lustra. Chociaż jeszcze dzisiaj muszę z inwestorką ustalić, jak to będzie do końca wyglądać, bo prawdopodobnie lustro będzie dotąd, aż za geberyt, do prysznica. Tak, yy, tak ja sobie przygotowuję podgórne płytki. Po kawałeczku płytki przyklejane w poziomie, żeby złapać górną płytkę. Nie ma problemu, bardzo szybko to schnie. A że miałem dzisiaj troszkę kleju na koniec, przykleiłem to sobie już dzisiaj. Ale jeżeli robicie to w ten sam dzień, pół godzinki nie ma problemu, żeby to sobie dobrze złapało i można było górę na tym kleić. Najprostszy, najszybszy sposób, bez żadnych kombinacji. I co? Jutro zabudowa geberitu. <clears throat> Prawdopodobnie ten pas do góry. Zobaczymy, jak to jutrzejszy dzień będzie wyglądał. W sumie jest sobota. W soboty się nie pracuje przeważnie, chyba że trzeba. Ale na tą chwilę tak to właśnie wygląda wszystko. Chyba tyle na dzisiaj. Jeżeli będę coś jutro działał tutaj, to na pewno Wam to pokażę. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć.